Obeszliśmy parę budynków. Wszystko wygląda podobnie, ale jak później zobaczycie, ma swój klimat. Cały ten obiekt. Widać, tutaj były ślady po jakiejś działalności w sklepie, czy też coś innego. Koreczki, to mamy sanitariaty. Zaraz będziemy się starali wejść do piwnicy, gdyż podobno ona się tu znajduje. Idziemy dalej. Zobaczcie, jaki to jest klimat. Normalnie super. Większość z nas kiedyś za młodu była w takich miejscach, na koloniach, obozach. <clears throat> Cały ten kompleks zajmuje około 1,5 hektara, tak? No tutaj, jak widzicie, zapewne była kuchnia. Zaraz zobaczymy. No tutaj jeszcze nie byliśmy, powiem wam szczerze. Tylko teraz dopiero tak wchodzimy i patrzymy, co tutaj się znajdowało. Tak, tu widać wyciągi ewidentnie. Mamy piec. No tak, no widać, że tutaj odbywało się gotowanko dla wielu pensjonariuszy tego ośrodka. Zobaczmy, co jest za drzwiami. No i tutaj mamy wejście do piwnicy, kochani. Tam za chwilkę się skierujemy. Ale przede wszystkim pójdziemy jeszcze, zwiedzimy sobie to piętro. No tak, wydawanie pewnie posiłków. Znając takie miejsca, no to zapewne jakieś posiłki tutaj właśnie były wydawane. Zobaczcie, jaka to jest wielka sala. Smerfy. I papcia Smerf, jak on tam się nazywał? Papa Smerf, tak? Obiekt jest ogromny, tylko tyle, że no my nie kręciliśmy wszystkiego, gdyż po prostu no, większość tych budynków wygląda podobnie. To znaczy budynków takich, gdzie przebywali Przybywały dzieciaki albo inni pensjonariusze tego ośrodka. Wygląda po prostu zupełnie tak samo, ale jeden z tych budynków zobaczymy, zwiedzicie też z nami. O, to jest jakaś lodówa, z tego co widzę. Tak. Jakaś wielka lodówka była taka przemysłowa. Może trochę się uda podostrzyć to światło.
Albo doświetlić tym.
Nie, nie, spoko. Dobra, idziemy dalej, zobaczymy. Chcemy po prostu najciekawszy z tych obiektów pokazać, a jeszcze mamy naprawdę dużo do zwiedzenia. Więc pojedziemy sobie tak po kolei. O, przejście tam jest jakieś, tak? O, tu mamy kolejne zejście. Bardzo ciekawy temat. Zobaczymy, tam pewnie była spiżarnia jakaś na dole. No ale to się wkrótce okaże, co tam się znajdowało. Oczywiście kaloryferków już nie ma.
Kalendarz 97.
Kalendarz jest?
Mhm.
Z 9,7.
Mhm.
No tak jak Ola mówiła, faktycznie. A no. Jest to w opłakanym stanie, aczkolwiek bardzo ciekawie można spędzić popołudnie na zwiedzaniu tego. Zobacz, a tu nie była winda? Jest, zobacz, to była winda kiedyś. Do wydawania posiłków. No. A tam na górze była pewnie maszynownia tej windy. No ale już teraz oczywiście to nie funkcjonuje.
No to co?
No idzie na dół.
Underground.
Idziemy pod ziemię. Czytaliśmy o tym obiekcie trochę. No i jego historia niestety skończyła się w 99 roku?
Ósmy.
8. W 98 roku. Różne zawiłości,
O, już wyprute kable.
tak? Różne zawiłości sprawiły to, że obiekt, który miał być sprzedany, ewentualnie udostępniony komuś, że tak powiem, w potrzebie, bo tam miał być ten dla samotnych matek, tak?
Tak.
A, kable wyprute oczywiście, już nie ma kaloryfera, tutaj zapewne był takowy. No to tutejsze władze po prostu stwierdziły, że lepiej, żeby to się zmarnowało, I zniszczało, niż komuś to mieli udostępnić. No, przykra historia, bo... O, patrzcie, mamy jeszcze, kurcze, bojlery, jakie wielkie. Widziałaś to?
No jeszcze nie.
Wielkie zbiorniki chyba właśnie na wodę. Na szczęście tutaj już widać, że na dole wody nie ma. Tutaj. Tylko uważaj, nie wpadnij znowu gdzieś. Już wszystko też wyprute z elektryki. O, jest jakaś wajcha. Kurczę, w chuj, pełno komarów. O, tego już się nie da obrócić. Dobra, komarów jest tutaj cała masa, mnóstwo po prostu, mnogo. Tak, ten budynek jest znacznie, znaczy z pewnością najciekawszy ze wszystkich na tym obiekcie, kompleksie, póki tutaj akurat to cośmy akurat zwiedzili, no to to wygląda najciekawiej. Ciekawe, co tutaj się znajdowało, nie? Gdzie są te rury? No widać, że też jakieś... No ciężko powiedzieć, co tutaj mogło być w tym miejscu. Co? O, wajcha. Przestań, bo ten pół wsi wyłączysz. No podziemia, fajnie. Ech. Z ciekawości. O, mamy puste pomieszczenie.
O, nawet sprzątane. W miarę.
Tak, no wszystko tutaj na tym terenie to przejmuje już powoli natura. Jak to bywa w takich miejscach. Ale piwnice bardzo, bardzo ciekawe. No i tutaj pewnie były wydawane te posiłki, nie? Stąd.
Mhm.
O, nie da się już ruszyć. Ani do góry, ani do dołu. A tam już nic nie ma. Dobra, wracamy na górę. Co tutaj już też oczywiście kaloryferków brak.
Tak, jak to zostało 20 lat temu już zamknięte, to nie ma co się dziwić. No, to pewnie były przyjęcia dostaw. Bo to jest od tej drugiej strony, nie?
Dobra. A jest jakaś rampa? Wyjrzyj.
Wiesz co, rampy jako takiej nie ma, ale tutaj widać ewidentnie podjazd był. No i tutaj pewnie zrzucano... Chociaż może i nie, bo myślałem, że to może na kartofle coś tutaj, wiesz, zrzucali. Palenie zabronione. Dobra. Tutaj byliśmy. Nie, tu jeszcze nie byliśmy. Składzik jakiś. Widać elementy od jakiegoś auta. Boczek drzwi. No i trochę dykty i innych takich rzeczy. Dobra. Tu już nam się światełko nie przyda. No jest to trochę spory obiekt. Od tej strony jeszcze tutaj nas nie było. No ale to jest faktycznie zaplecze kuchni. No i tutaj zapewne przyjeżdżały dostawy z różnymi tutaj, z jakimś mięskiem, z kartofle, wiadomo. Jak to tutaj bywa w takich miejscach. Już zapalamy światełko.
Jestem.
Wiem. Jakieś zaplecza gospodarcze. No to to widzieliśmy mniej więcej. Zlew potrzaskany. No to nie wiem, co to jest, jakiś kawałek drewna. <clears throat> No, niestety to już czuć w drogach oddechowych, <clears throat> jak to się wszystko, ten cały pył podniósł. No to, o, tu była kiedyś pewnie umywalnia jakaś. Wyciągi. Dobra. Idziemy dalej. O, i skrzyneczka z bezpiecznikami, które kiedyś tu się znajdowały.
O, Bo ja nie wiem, co to jest.
Cóż tam znalazłaś?
A takie coś. Nie wiem, co to. Trampolina?
Nie, to nie jest trampolina, gdzie tam? Wiesz co, to mógł być kiedyś jakiś leżak. Takie duże siedzisko.
Aha.
Trampolina na pewno to nie była, bo to jest, widzisz, to są druty takie sztywne, to nie to. Jakiś taki wynalazek. Ła! Czuć pył. Oczywiście <laughs> maski żeśmy wzięli, ale nie założyliśmy ich. O gabciu. Także pójdziemy za chwilę w dalsze części tego kompleksu.
Tam jest wyjście na zewnątrz. Już sprawdzałam.
Okej, ale ja chciałem zobaczyć, co jest tutaj w tych szafkach, ale tutaj tak na dobrą sprawę nic nie ma. No, obiekt położony jest w środku takiego właściwie lasu. No robi wrażenie, tak? Takie troszeczkę post-apo. Nawet może trochę bardziej niż troszeczkę post-apo. Jedziemy dalej. Zobaczymy, co będzie jeszcze przed nami. No i mam nadzieję, że coś jeszcze będzie ciekawego. Tam są sanitariaty. Naturalnie wszystko podemolowane już przez naturę i człowieka. Co tam mamy? Lotka masz? Lotkę? O! Wiecie, tam będą na pewno jakieś jeszcze korty. Bo już zauważyliśmy, że jest basen przeciwpożarowy. A może ten basen od razu zrobimy, jak tam przejdziemy. To będzie jednym ciągiem. No szkoda, szkoda, że to tak wszystko po prostu zostało opustoszone i niszczeje. Pójdziemy sobie teraz na basen, który się znajduje przed nami. No jest to kawał obiektu jeszcze do zwiedzenia. Dlatego pewnie jeszcze do tego filmowania powrócimy za chwilkę. Aha. Dobra, tutaj jeszcze nie byliśmy.
No nie byliśmy.
W tym jeszcze nie byliśmy obiekcie.
No to wejdziemy.
Dobra, tylko tyle, że zboczyliśmy trochę z trasy basenu.
Nie no, przez ten bluszcz się przedrze i tam masz basen.
No to idę.
Miejsce podobno mało znane.
Ale wszyscy łodzianie 40 plus wiedzą.
No tak. Podobno tak. Mamy basen Peposz. Tylko zastanawia mnie, w ogóle nas zastanawia w dwójkę, że są pomalowane ścianki na niebiesko, a w basenach przeciwpożarowych tak się nie malowało. No ale ewidentnie jest to, chociaż patrz, tu są schodki.
No zobacz, są schodki są.
No, to możliwe, że jednak to tak do końca... Może w pierwszej fazie zakładano, że będzie to przeciwpożarowe, a później po prostu powstał basenik dla tutejszych bywalców, bo tam też jest, widzisz, wejście.
Hmm?
No dobra, to jak tu jesteśmy, to od razu jeszcze nie tnąc materiału pójdziemy sobie do jednego z tutejszych jeszcze budynków, w którym też nie byliśmy. Oj, zakładam, że to jest coś ciekawego. On się różni od tych właśnie typowo wypoczynkowych dla
Kolonistów.
kolonistów. Aha, patrz, tu są kominy. To wiesz co, to mogła to być kotłownia, no.
Może jakaś kotłownia?
Ale zaraz zobaczymy. Cóż tu się mogło znajdować. No, na szczęście drzwi pootwierane, chociaż klamka od kolegi Kamila się bardzo przydała. Parę razy już. Tak, tu są kible. Nie, to wiesz co, wejście musi być od drugiej strony, bo tu są tylko kible, tam nie ma przejścia nigdzie dalej.
Aha.
Także dzięki Kamilu za pożyteczny
Gadżet.
gadżet dla nas. Przydał się dzisiaj. A jedziemy, zobaczymy, co tam dalej. O, tu też są chyba piwnice jakieś, patrz. Ewidentnie widać, że jest tu zejście na dół.
Nawet otwarte.
I na pewno tam wejdziemy za chwilę. No tak, krzaczy, skak szalony. Ach, tak, tak, tak. Budynek taki typowo chyba gospodarczy.
U.
Jest zło.
Jest zło.
O, czuję.
Ale...
Oj, oj, oj.
Tak, kotłownia.
Tu mamy jeszcze resztki jakiegoś pieca, nie?
Aha.
Ewidentnie. Kupa żelastwa.
No dobra. W poprzedniej kamerze skończyła się niestety nam bateria. No to teraz używamy kolejnej. No cóż, no mamy tutaj kotłownię. Ewidentnie pozostałości po niej. Idziemy dalej, zobaczymy, co jest na górze. Już nam się zrobił taki dosyć duży śmietnik. Znając życie, w tym sprzęcie też się zaraz bateria wyładuje. Ale idziemy, zobaczymy jeszcze, co tu nas czeka ciekawego. Patrz, patrz, teraz przechodzimy na następny obiekt. Tam są jeszcze te dalsze. Widzisz, to jest ta furtka.
Aha.
O, kabelki.
A, co się zastanawialiśmy, jak tu
Dobra.
to funkcjonuje.
Okej, tu mamy wejście. A, tam jest zejście, tam gdzieśmy patrzyli przed chwilą. O, tak, to jest definitywnie kotłownia. Mam jeszcze ławeczkę elegancką.
O, nawet nie jedną.
Okienka. O, nawet druga jest. I to jeszcze nawet trzecia, czwarta, piąta. A natomiast już ktoś tutaj usadził takie belki podtrzymujące strop. Być może już jest w takim stanie, że obawiano się, że niedługo po prostu się to zawali. Słuchaj, bo my żeśmy tu jeszcze musimy iść, bo są następne pomieszczenia. Tak, tutaj brodziki, kible, sanitariaty. No jak to w takim ośrodku, no. Umywalki leżą sobie, czekają już ileś lat. Pewnie na wyniesienie. No tak, a tu. Patrzcie, jaka fajna koedukacyjna toaleta. Ktoś sobie tutaj robi co swoje. I naprzeciwko można porozmawiać z kolegą, koleżanką. Proszę bardzo, elegancko.
Albo przed drzwiami stoi strażnik i kieruje. Kibel numer 4.
<laughs>
Siku czy kupę?
Tak jest. Chłopcy na lewo, dziewczynki na prawo. Dobra. Okej. No to ja na razie kończę transmisję. Zobaczymy.
Poziomie.
Dobra, byliśmy przed chwilą w tamtym budynku, tam gdzie były te sanitariaty. Teraz jesteśmy w innym, który no tutaj byli zlokalizowani koloniści.
Czy koloniści?
Zobaczcie, to jest jeden z wielu takich budynków tutaj. Nie będziemy wszystkich pokazywać, bo one zazwyczaj wyglądają tak samo w środku, więc tutaj no, nie ma się czego spodziewać jakichś tam rewelacji.
No ale jeden pokażę, no bo co tam. Dosyć dużo tutaj musiało być gości, znaczy ten budynek dosyć dużo mógł przyjąć pensjonariuszy, gości. No bo wszystkie te pokoje, zakładam, mieściły po kilka osób. No tutaj był budynek gaśniczy i to wszystko tak samo wygląda. Kurczę, ta ostrość się tutaj nie łapie. W każdym tym budynku znajdował się taki pokój, gdzie znajdowała się też gaśnica. I tutaj dalej był jakiś hydrant taki gaśniczy. Ale w środku mamy Prypeć praktycznie. Wszystko już jest rozwalone, przejęte częściowo przez naturę i zdemolowane przez człowieka. Tu się znajdowały...
Chyba zasłonki.
A zaraz zobaczymy. Tu się znajdowały kiedyś zlewy. Teraz obecnie leżą tu. Nie wiem, może czekają na lepsze czasy. Choć wątpię. Pewnie były przygotowane do dalszej odsprzedaży. O, i zasłoneczki mamy takie typowo jak w ośrodkach kolonijnych. Tu zapewne jakiś pokój był pani opiekunki, a naprzeciwko mamy dużo większy, taką salkę, gdzie no parę ładnych osób tutaj mogła ona pomieścić. No i co tutaj? Ten sam schemat. Już zaczyna sufit odpadać powoli. W niektórych z tych budynków już nie było częściowo tego dachu. Więc tak. Niestety się wszystko tutaj powoli marnuje, rujnuje.
Rozumiesz, mówi od wełniarskich północ.
Mamy coś tam napisane? A nie ma. Dobra, poczekaj, nie nagrałem tego, co jest wyżej, żeby nikt nie wiedział mniej więcej, gdzie to się znajduje. Chociaż i tak dla każdego chętnego tutaj niełatwo będzie trafić. A tu już nie mamy dachu na tamtym budynku praktycznie, z tego co widzę stąd. Okej.